Witajcie! W dzisiejszym filmiku spróbuję pokazać Wam, jak stworzyć program, który będzie próbował odgadnąć naszą liczbę. Na początek warto zacząć od początku programu, którym będzie kliknięcie zielonej flagi tutaj w górnym rogu i następnie program będzie nam zadawał pytania. Na początek warto dodać zmienne. Zmienne to są pudełka, w których przechowujemy nasze liczby lub jakieś tam wyrazy. Tak samo jak pudełka po prostu służą do przechowywania często butów. Utworzymy nową zmienną moja. OK. I drugą utworzymy zmienną jako komputer. Ta domyślna jest nam niepotrzebna. I teraz tak, w mojej będziemy przechowywali naszą liczbę, którą sobie wymyślimy. W zmiennej komputer komputer będzie wrzucał swoją liczbę, którą sobie wylosuje i będzie próbował odgadnąć taką samą liczbę, jak my mamy. Na początek warto ustawić zmienną naszą na jeden. O tym dlaczego zaraz powiem. I uruchomić naszą pętlę, która będzie się w kółko, jak to pętla, pętla się nazywa, wykonywała, żeby spełnić warunek. Jak warunek zostanie spełniony, będzie mogła przejść dalej i zakończyć po prostu nasz program. Czyli wchodzimy w nasze pętelki i powtarzaj aż. Czyli ma powtarzać pętlę, aż warunek zostanie spełniony. Jaki to jest warunek? Warunek musi być taki, że nasza zmienna i komputera mają być takie same. I będzie wykonywał to w kółko, aż zostanie warunek spełniony. Czyli liczby w pudełkach muszą być identyczne. Co musimy zrobić teraz, żeby nam zadał pytanie? Wchodzimy w czujniki, zapytaj i piszemy na przykład podaj liczbę, którą mam zgadnąć. I dzięki temu będziemy mieli bloczek odpowiedź. Bloczek odpowiedź to jest nic innego jak to, co wpiszemy tutaj w pole, czyli na przykład będzie to liczba dwadzieścia pięć, no to odpowiedź będzie zawierała liczbę dwadzieścia pięć. I teraz tak, musimy naszą zmienną ustawić na odpowiedź. Dlaczego? Bo zmienna moja musi przechowywać to, co wpisałem do pola. Czyli wpisujemy do pola tutaj odpowiedź, na przykład dwadzieścia pięć i wtedy ten bloczek wrzuca nam dwadzieścia pięć do zmiennej moja tutaj u góry. Teraz musimy ustawić zmienną dla komputera, którą będzie losował. Czyli ustaw zmienną komputer na i w tym momencie musimy losuj liczbę od jeden do przykładowo sto. Czyli tutaj będzie nasza odpowiedź, wrzucona do pudełka moja, a tutaj będzie wrzu-, wylosowana liczba od jeden do stu przez komputer i wrzucona do pudełka komputer. No tak, ale jak się będzie z nami komunikował i mówił nam, czy zgadł, czy nie zgadł? Mianowicie wchodzimy w jeżeli warunek zostanie spełniony, to przykładowo jeśli zgadnie, jeśli nie zgadnie, no to nam napisze na przykład, że nie zgadł liczby, spróbujmy jeszcze raz. Czyli wygląd, powiedz, niech nam powie przez trzy sekundy, wystarczająco będzie, że zgadł liczbę. Warto tutaj sobie dać wyrażenie połącz. O, tutaj, wtedy będzie mógł nam ładnie napisać. Zgadłem. I teraz tak, twoja liczba to, dajemy tutaj spację, bo w przeciwnym wypadku nasza cyfra, którą tutaj zaraz wstawimy, przyklei się do wyrazu to. I dajemy na przykład naszą zmienną moja. Bo moja i komputer będą wtedy takie same. I w przeciwnym razie niech nam powie, też przez trzy sekundy, wystarczy, żeby przeczytać. Niestety nie zgadłem. Spróbujmy jeszcze raz. I program, program nas zachęci do wpisania jeszcze raz liczby, którą ma zgadnąć. Tak, ale jaki warunek? A warunek taki sam jak tutaj. Czyli wyrażenia, wrzucamy bloczek, czyli zmienna komputera, czyli jego pu-, no, jego cyfra w jego pudełeczku ma być taka sama jak cyfra w naszym pudełeczku.
I takim sposobem mamy już wykonaną większość część programu. Na koniec wystarczy tylko dodać zatrzymaj wszystko. Czyli jeśli on już zgadnie, przejdzie dalej, dzięki temu, że będzie powtarzał aż do spełnienia tego skutku, tutaj warunku i zatrzyma program. I w przeciwnym wypadku, jeśli no nie będzie zgadywał, to w kółko będzie nas prosił o nową liczbę. Klikamy teraz zieloną flagę. Podaj liczbę, którą mam zgadnąć. Wpisujemy na przykład dwadzieścia pięć. OK. Niestety nie zgadłem, spróbujmy jeszcze raz. Moja liczba była dwadzieścia pięć, on wylosował sobie czterdzieści sześć. No to wpiszmy mu teraz trzydzieści sześć. OK. Niestety nie zgadłem, spróbujmy jeszcze raz. Moja jest trzydzieści sześć, jego była pięć. I tak w kółko będzie nas pytał, aż w końcu zgadnie. No i możemy też zatrzymać program tym oto czerwonym znaczkiem, jeśli na przykład już chcemy go zakończyć. Jeśli zga-, jeśli zgadnie, no to po prostu on się sam już zakończy. To było na tyle, dziękuję.